Jan Englert usłyszał tragiczną diagnozę od lekarzy. Otwarcie mówi, że modli się o szybką śmierć. Jan Englert jedenastego maja będzie obchodził osiemdziesiąte urodziny. Aktor, znany z serialu Dom czy filmu Killer, jest dziś szczęśliwym mężem Beaty Ścibakówny, pięćdziesiąt pięć litrów, z którą ma córkę Helenę, dwadzieścia trzy litry. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wstrząsnął opinią publiczną za sprawą książki Bez oklasków, w której wyznał, że żyje z tętniakiem w aorcie szyjnej. Ze względu na wiek, lekarze wykluczyli operację. Zauważam, że z wiekiem coraz bardziej jestem fatalistą. Dlatego nie boję się śmierci, bo przed nią nie ma ucieczki. Jeśli czegoś się obawiam, to niedołężności, zwłaszcza intelektualnej, wyznał w jednym z wywiadów promujących wydawnictwo. Generalnie rzecz biorąc, lakier i blacha w porządku, ale co z układem wydechowym? Czy skrzynią biegów? Kropka. A tak na poważnie, niedawno wykryto. To byłoby fantastyczne. Wiem, że to jest straszne dla bliskich, którzy zostają, ale dla klienta idealne. No co, męczyć się jak roślina, walczyć o życie za wszelką cenę? Dodał. Jan Englert nie przejął się diagnozą lekarzy, nie umieram ani nie skradam się do umierania. Wiadomość była wstrząsem dla jego fanów. Sam zainteresowany uspokoił ich, zdradzając, że cały czas jest pod opieką lekarzy, którzy monitorują jego stan. Mając tyle lat, ile mam, po prostu żyję. Nie umieram ani nie skradam się do umierania. Po prostu żyję i kolekcjonuję ludzi. Gdybym spojrzał w przeszłość, to moje życie składa się z rozdziałów i podrozdziałów, którymi były spotkania z ludźmi ciekawszymi ode mnie, wyznał w Plejadzie.
Jan Englert oszukał śmierć. Mógł zginąć w Smoleńsku. Nie wszyscy wiedzą, że wielki aktor już raz oszukał śmierć. Miał bowiem lecieć do Katynia dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Odrzucił jednak propozycję. Mój mąż chciał tam polecieć, ale ostatecznie zrezygnował, bo w dniu tej wizyty w Teatrze Narodowym miało być grane tango, spektakl prestiżowy dla wąskiego grona. Jako dyrektor czuł się w obowiązku tam wtedy być, poza tym zatrzymywały go przygotowania do bliskiej premiery spektaklu, który reżyserował. Opowiedziała Beata Ścibakówna w Na żywo. Aktor, jako jeden z członków polskiej delegacji, miał przed wszystkimi gośćmi odczytać na miejscu pamiętniki i listy zmarłych oficerów. On sam inaczej pamięta tę propozycję, wtedy nawet przez chwilę nie myślałem, że ktoś coś mi podarował. Dlatego, że przecież odmówiłem tego wyjazdu, choć dwukrotnie mi go kancelaria prezydenta oferowała, powiedział w rozmowie z magazynem Viva. Jego miejsce w samolocie T U sto pięćdziesiąt cztery zajął Janusz Zakrzeński.